Kłobuccy Miszczowie zapraszają na Pierdolnik Platoński.
Wow!
Wiadomość z ostatniej chwili. Jacek Krakowian ma zostać pełniącym obowiązki dyrektora Miejskiego Domu Kultury. To kolejna fucha naszego miejscowego mistrza stania w rozkroku. Podczas kampanii Jacuś był rozdarty pomiędzy Zakrzewskim a Nowakiem. Jest już szefem gminnej oświaty. Poza tym pełni obowiązki dyrektora O S I R u. Dodatkowo dzieli, rządzi, odnajduje podsłuchy, tropi zwierzynę wszelkiej maści, nawet rysie, na kłobuckiej pływalni. Przez długi czas było rozważane pełnienie przez niego obowiązków po ostatecznym odejściu wiceburmistrza z magistratu. Jednak wszystko zmieniło się, gdy światło dzienne ujrzały nazwiska kandydatów na sekretarza gminy. Faworytką na zwycięstwo w konkursie jest pani Kasprzak. Tak więc, wiele wskazuje na to, że już niedługo pełniącym obowiązki kierownika Wydziału Gospodarki Komunalnej Ochrony Środowiska i Rolnictwa w Kłobucku zostanie właśnie Krakowian. To kolejne oszczędności, jakie przyniesie nam nowa władza. Wydział ten znajduje się w tym samym budynku, w którym króluje szef oświaty, co jest dodatkowym argumentem przemawiającym właśnie za Krakowianem. By pokazać, jak bardzo zależy mu na tym stanowisku, postanowił on oczyścić gminę Kłobuck z wszystkich śmieci.